Naprawdę?
Tak, drugi Star Power tak wygląda, no. Nie, meteoryt!
O nie! O nie! Jak przekminione!
Zdążył?
Na samym starcie mam naprawdę genialną nowinę dla każdego prawdziwego widza. Mianowicie 9 sierpnia startuje mój serwer Minecraft, na którym to będziecie mogli pograć ze mną. Tak naprawdę będzie to serwer hardcore z dodatkiem gildii oraz wielu nowych innowacji. Tak czy jak, jeśli chcecie wygrać VIPa na właśnie mojego serwera i przy okazji wystąpić na moim odcinku oraz livestreamie, to koniecznie wbijajcie na grupę Śmieszki Yoshiego sekcja Minecraft, którą znajdziecie w opisie, a grupa jest oczywiście na Facebooku. Będzie tam przypięty komentarz konkursowy i tak naprawdę wystarczy, że napiszecie tam komentarz, wbijecie do grupy. I jak przy samym opisie jesteśmy, to wystartował też konkurs na chociażby PlayStation 4 z grą Minecraft oraz 4 pakiety 360 gemów. A jedyne co trzeba zrobić, to wbić właśnie w opis, zafollowować parę Instagramów i tak naprawdę możecie wygrać naprawdę genialne nagrody. Dobra, ja już nie przedłużam, przepraszam, przepraszam. Dzień dobry, witam was serdecznie, ja jestem Yoshi, to jest kolejny odcinek z Brawl Starsa i dzisiaj będziemy próbować nie mówić wow z Farellem. Cześć Farell.
Siemaneczko, witam wszystkich, cześć.
Moi drodzy, dzisiaj będziemy oglądać najbardziej przesrane, epickie akcje z Brawl Starsa, 300 IQ normalnie, więc jeśli coś takiego się wam podoba, koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał mój oraz Farella i co? Lecimy, co? Co mordo?
Jasne, że tak, dawaj. Jestem ciekaw, co przygotowałeś dzisiaj dla nas.
Jasne, jasne, że tak. Dobra, no i moi drodzy, słuchajcie, kto więcej razy powie dzisiaj wow, ten kupuje drugiej osobie pakiet za 100 złotych gemów, ten taki oto.
Widziałem, że się wczułeś w akcję za mocno. <laughs>
Wczułem się w akcję i to mega. I dobra, i tutaj mamy Dynamike'a, zobaczmy, ej, ile tych, ile...
Podkreślmy, że on ma Star Power i uwaga. 400 HP i przeskoczył.
400 HP i przeskoczył. I właśnie takie akcje dzisiaj będziemy, moi drodzy, oglądać.
Nice.
Ej, dobra, i tutaj mamy dwóch ból.
Nienawidzę tego.
Też nienawidzę, ej.
Widzę, jak ktoś stoi, specjalnie czeka na...
O Jezu!
Ale wyczuł to. Widać, że gościu się kiedyś na tym przejechał. Dobre, to było dobre.
Tak, to było dobre, ale w ogóle ból w krzakach to już jest... Ból w krzakach to jest ból ogólnie, w sensie...
O, <laughs> dobre, dobre. Patrz, co ten Rico robi, stary.
Co ten gościu... Co ten chłop robi? Co ten gościu robi, stary?
Triple kill już jest.
To oni nie mogą go zabić w ogóle.
4, 5, 5 osób zabił.
Pogers! Pięć osób zabił w ten sposób. Jaki to jest pogchamp totalny.
Wow, to jest wow.
Mam wam do polecenia mega fajną aplikację, którą możecie wyczyścić swoje telefoniki, jeśli na przykład gracie w Brawle albo gracie w jakieś inne giereczki, to najzwyczajniej w świecie polecam wam ją pobrać. Link znajdziecie oczywiście w opisie. Tak czy siak możecie zeskanować sobie całkowicie telefonik, wyczyścić go dosyć konkretnie, więc wydaje mi się, że podczas używania takiej aplikacji nie będziecie już mieli problemów z lagami i tak dalej, ze względu na to, że po pierwsze możecie całkowicie wyczyścić swój telefonik, ponadto możecie go zeskanować i mowa tutaj o wirusach, więc całkowicie wszystkie możecie sobie wywalić. Z tą mapką możecie też schłodzić swój procek w telefonie, więc generalnie mega spoko sprawa. Ponadto jest tam mega fajna opcja, ze względu na to, że możecie sobie najzwyczajniej w świecie zboostować gierkę, w którą gracie, więc w momencie, kiedy macie jakieś lagi, nie wiem, grając chociażby w Brawla, To możecie wybrać sobie zboostowanie właśnie Brawla. Więc polecam apkę serdecznie i link znajdziecie w opisie.
Wow.
Nie, to było ładne. Podniety też liczymy. I mamy 5 serduszek, zapomniałem powiedzieć sobie, Farell, takich minecraftowych.
Dobra. Steve, tak?
<laughs>
Oni biją tą skrzynkę czy siebie?
No właśnie próbują jedno i drugie zrobić, a jak wiadomo, dwie rzeczy naraz zrobić to tak średnio.
No właśnie.
To było takie, w sumie to było spoko, bo Crow generalnie go porobił tym, że wchodził w skrzynkę i Bull go nie mógł zabić. To było fajne. O, uwaga.
I grali na blisko oczywiście, tak? Że Bull mógł go na hita ściągnąć.
O stary!
No, to było piękne.
To było coś pięknego.
Ja lubię generalnie akcję z Brawl Balla, nie?
To było... Też uwielbiam.
Uwaga! Ale gościu miał wyczute.
Ale przekminione.
Ale miał wyczute.
Jakie tu są przekminione akcje. Nie, naprawdę. Jak będzie, powiedzmy...
I co tu się dzieje? Czekaj, Karol podjeżdża.
I bierze, przejmuje, cyk, ładnie, bardzo ładna akcja. Słuchajcie, jak będzie 15 tysięcy łap w górę do końca dzisiejszego dnia pod tym filmem, to obowiązkowo zostawiacie lajka.
Obowiązkowo zostawcie lajka.
To następny odcinek może jaki wleci, to też będzie jakieś oglądanie takich akcji fajnych z Brawla, albo może jakichś śmiesznych, więc łapkujcie teraz.
Ale go wycyckał. Tą Piper.
My też tak cyckaliśmy, pamiętasz? I w ogóle jak bejtowaliśmy ludzi na...
Pamiętam.
Okej. Myślałem, że wiesz co, odbije się od robota i pójdzie w stronę...
Jeszcze raz w tower, nie? Też tak myślałem.
No, też właśnie... Kurde, no. Co on zrobi? Aha, pewnie...
Mateusz leci znowu. Nie zdąży pewnie.
Odbije od...
<laughs>
Postawił wieżę!
Kanon!
O, kurde!
Ile procent zostało? Nie, nie było pokazane procenty, ale myślałem, że...
Nie było widać. Nie było widać, szkoda, ale fajnie, fajnie. Czekaj, co oni robią? Okej. To jest ten moment, co... Aha, myślałem, że będą wyczekiwać na strefę całkowicie.
I tra-ta-ta-ta-ta.
No i on teraz się wbija. No to jest takie... Fajnie wyczekał, dobrze wyczekał po prostu.
Dobrze wyczekał, bardzo, no.
Oni myśleli, że już zginie, a on sobie wbił najzwyczajniej w świecie.
O, to ten tutaj El Primo ma przekichane trochę. Ci się steamowali te Dynamite'i.
No, ale w ogóle to jest śmieszne, że El Primo to jest... To tak ukazują go jako takiego największego retarda, takiego Maćka spoconego, który gra jeszcze w Fortnite na komputerze. Oj, jak ich przegonił!
Tak jest.
Jak ich przegonił, ojeju!
No nie mieli szans, nie? Ale ładnie, ładnie.
No, mega ładnie to zrobili, naprawdę. Bardzo ładnie, no.
Blue Team. Jeszcze przegra ten team pewnie.
Przegra, no zobaczymy, co się stanie. Kogo my tu mamy?
Leci ekipa.
Czekaj. Healing Tower.
A tutaj bait, bait po prostu. Bait taki. A oni tu w krzakach.
Aha, o kurde.
Ej, dobra taktyka, będę to używał. Będę tego używał.
Ej, to było dobre. Ej, naprawdę, stary. W życiu bym nie pomyślał, żeby tak zrobić, naprawdę. W sensie...
Dobry bejcik. Nie widziała jej?
No ale to trzeba mieć 300 IQ, to trzeba... Nie, nie widziała. Ale to trzeba mieć 300 IQ. I wyczekała Potiona. Ej, kozacko. Bardzo, bardzo fajne wyczekanie.
Wow.
Mega mi się podobało, no.
No, dobre, dobre. O, tutaj wysokie pucharki mi się wydaje. Tak.
I wysoka rozdzielczość też. <laughs>
<laughs> No, high quality.
I co, ten Frank pewnie padnie.
No oczywiście.
Piperka! O nie!
Stary, bo ta postać ma nieśmiertelkę w momencie skoku, nie? Więc tak, nie zostaje damage'a w momencie.
Nieśmiertelkę ma, nie chyba.
O Jezu, najgorzej. Ale porobione.
Widziałeś nowy Star Power do Tary?
Nie, nie widziałem go właśnie jeszcze.
Stawia takiego Shadow Partnera, który za tobą chodzi i cię leczy cały czas.
Naprawdę?
Tak, drugi Star Power tak wygląda, no. Nie, meteoryt!
O nie! O nie! Jak przekminione!
Zdążył? Nie, padł też. Chyba to będzie remis, ale...
Też, ale i tak, nie, pierwsze miejsce, bo zginął od strefy później.
Dokładnie, no.
Ale nice to było. To było naprawdę fajne, ale nie.
Wyciągnął ją meteoryt, cwaniaczek.
Tak. Wow, wow to nie było?
Tutaj co? Mortis wyjaśnia towarzystwo.
No, Mortis to jest taki typical ruchacz, ja go zawsze <laughs> nazywam.
<laughs>
Bo się wbija i bombi dosłownie każdego. Dobra, tu mamy. Ale Piperką to też nie jest ciężko grać. W sensie nie każdy umie, nie? Ale
Wow. Ładnie.
bardzo. W sensie to by.
Powiedziałem wow. To fajnie wyczuł, no. Widać, że gościu wczuty był.
Tak, w sensie wiesz co, albo był wczuty, albo to było totalnie randomowe. Bo często jest tak, że randomowo użyjesz tego ultimate'a i ci wejdzie, nie?
Tak, o kurczę. Tutaj ma przekichane.
Ojeju. Jaj.
Nie! Patrz! Co go porobił?
Wiedział, wiedział, że tam będzie.
Jeszcze na niewidce go chyba złapał, tak?
Tak.
Co wyciągnął? Co wyciągnął piłkę?
Nie wiem, stary, powiem ci, że oglądając te filmy to aż mi przykro, nie? Że ja tak nie umiem w tego Brawl Balla grać.
A Brawl Ball jest kozak, no.
Czekaj.
Oni tutaj robią dobre akcje.
El Primo to wbił? Naprawdę? Nie ogarnąłem właśnie. Czekaj, okej.
On nie ma ulti?
Wyszedł z krzaka. Chyba nie? Chyba.
Ma.
Ma.
Ale cofnął się po to, żeby szarżą jeszcze w nich wjechać.
Ojeju.
Ładny rush, bo musiał się przebić, tak?
Okej, to było ładne. Tak, żeby nie wleciał znowu w strefę. To było fajnie przekminione.
Dokładnie, no. To myślał ładnie.
Na początku myślałem taki, co ten gościu robi, no idiota, ale.
I Daryl wyciąga, Sushi Daryl wyciągnął to.
Wow! Stary, jakie to było w ogóle? Wiesz, bo tam Crow szybko skacze, ale tym to złapać, to jest ciężej.
No. To było kozak.
To jest ciężej.
Dobra, tutaj co mamy? Dwie Shelly Rico, a ta Jessie obija sobie.
No, ale ona ma przesrane teraz, ale ma przesrane.
No to jeszcze wygra.
Co?
Coś mi się wydaje. No i co teraz? Rzuciła tam kanona i ten bot się wróci na kanona?
Tower.
Nie.
O nie!
Ja wczoraj przegrałem. Gościu stanął tutaj w tej luce, gdzie bot. I ja tak przegrałem.
No. O kurde. Ale ładny był ten tower, przemyślany. Uwaga, co tu się wydarzy teraz.
Tara ściąga.
Złap. O kurde, ej, naprawdę to tak działa?
Aha. Kozak, nice.
Ej, nie, ale serio, w tych filmach ja się dowiaduję nowych rzeczy, naprawdę, stary.
Dobrze zrobił. No tak, warto to oglądać, bo to jest taki, wiesz, przemyślane taktyki.
Że warto to oglądać, naprawdę. Warto to oglądać. Subskrybujcie po więcej, mordy. I drugi kanał też, i Farella też.
Dokładnie.
Tutaj macie wszystko. I na grupę Śmieszki Yoshiego. Sekcja Minecraftowa też jest.
O. <laughs> Uwaga, wybija ją do strefy i meteoryt.
I meteoryt.
Nice. To wow, to było wow.
Ładnie, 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 bardzo ładnie. O!
Jak ta Piperka to ugra?
Ale...
No, ciekawy jestem.
Też jestem ciekaw. Czekaj, bo on ma jeszcze heala.
Nie ma ulta. Zrespił się jeszcze jeden.
O, dobra. Ojeju!
A bo to Dłoski.
Ale ładne to było. To było ładne.
No.
To było fajne, tak. To mi się podoba.
Przemyślane.
O, Chińczyki, dobra, to będzie coś pro. Chłop ma zero, chłop ma zero. Dobra, bombi i wróci pewnie. I on jeszcze
150 życia.
150 życia. Coś pięknego, naprawdę.
Bota przyciąga? Tak.
Dobra.
Bota i sobie Power Cube z kraja.
Tak, bota...
A jak?
No, o, no i cyk.
I elegancko, dziękuję.
Łatwiutko, co mogę powiedzieć. <laughs> Dobra. Ojeju, te towery. Myślałem, że tower wyjaśni tą Jessie. Czekaj, teraz tutaj, cyk.
No.
Przejmuje piłkę i wbija.
Dobra akcja.
W sensie, taka clear. Jakaś nie przegięta. Dobra, ten ucieka.
Nie sądziłem, że jak on walnie łokciem, to piłkę zgubisz. Jakoś tak mało gram w Brawlballa, tylko może nie wiem. I co, ten ból wygra? Czy nie?
Nie. Jezu, po co on uciekał?
Nie wiem.
I jakby sekundę dłużej pobył tam, to naprawdę.
Ten Darrell pewnie do środka ucieknie rzeką, bo on tak może, nie? A nie, jednak nie.
No.
Przyciągnął go!
O Jezu.
Mamy Brawlballa po raz kolejny.
Znowu... Tak, znowu Brawl Bolik. I teraz widzę, że wojna tanków. World of Tanks normalnie.
Tak.
Chociaż nie, to muszę sobie wypipkać, nie mogę reklamować. Nie mogę reklamować gier.
Nie wolno. <laughs>
Co tam się wydarzyło takiego nadzwyczajnego, bo nie wydaje mi się, żeby cokolwiek.
Właśnie nie wiem, jakoś też nie skleiłem za mocno.
Tutaj widzę, że Leon ucieka.
No i ten Leon wygra pewnie, nie? Ale jest mega...
Czemu oni się tak steamowali na niego? Halo?
Słuchaj, bo oni są throwerami, tak? Aha. No przeczekał na niewidce. Nice.
Ale to było głupie.
27 do 2? On tego przecież nie wygra.
No, nie ma szans, stary. 20, 27 do 2. Jak on to wygra, to...
Respi się jeszcze ziomek, który... To jest spoko.
Ja pierniczę, naprawdę? I jeszcze heala użyję. Nie, on to wygra. On to wygrał, stary.
Wow.
Ale ograne. Ale ograne to było.
I jesteś numerem 1.
Ale to było ograne.
Nice. Przekozacka akcja.
Nice, więc moi drodzy, to by było na tyle. Dziękuję wam serdecznie za uwagę, za obejrzenie tego odcinka. Przypominam o konkursie na PlayStation 4 oraz na gemy do Brawl Starsa, a link znajdziecie w pierwszej linijce opisu albo drugiej, no po prostu zobaczcie sobie w opis, nie bądźcie leniami śmierdzącymi. Tak czy jak po mojej lewicy macie kanał Farella oraz jakiś inny react, a po mojej prawej macie jeszcze jakiś inny filmik, który warto obejrzeć.
Dokładnie.
Tak czy jak, trzymajcie się, cześć!
Hej.